Witajcie drodzy ojcowie. Kolejny odcinek z naszej serii Dziki Ojciec na podstawie książki Szymona Grzelaka o takim samym tytule Dziki Ojciec. Dzisiaj kolejny rozdział tej książki, który jest inspiracją tego, byśmy pochylili się nad inicjacjami, pozytywnymi inicjacjami małego dziecka. W poprzednim odcinku Kamil tłumaczył nam, na czym polegają te pozytywne inicjacje małego dziecka. Tym razem chcemy zobaczyć, jak ważne są te inicjacje i czym one się charakteryzują. Po pierwsze, to takie chyba proste i doświadczalne, to fakt, że dla małego dziecka bardzo wiele różnych wydarzeń jest pierwszymi wydarzeniami w życiu. Pierwsze płatki śniegu, pierwszy deszcz, który doświadczają, pierwszy ulepiony bałwan, to wszystko dla nich jest świeże i nowe. Dzisiaj dla nas wiele rzeczy jest znanych, jesteśmy do wielu rzeczy przyzwyczajeni. Dla małego dziecka, które odkrywa świat, które poznaje świat, to wszystko jest nowe i niesamowite. I to stwarza dla nas okazję do tego, by tworzyć te pozytywne inicjacje, wykorzystywać te momenty w życiu małego dziecka, które w jakimś sensie są naturalne, ale możemy też nadać im wyjątkowy charakter i wyjątkowe znaczenie. Choćby nawet ten moment, kiedy wypada pierwszy ząb dziecka. Myślę, że bardzo wiele rodzin, babci, dziadków wprowadziła tradycję tak zwanej wróżki, zębuszki, cokolwiek to znaczy, którą ja osobiście nie przepadam i nie bardzo rozumiem, ale tutaj autor nam podsuwa pomysł, że przecież ten pierwszy ząb to też jest pewna oznaka tego, że jakiś etap młodzieńczy, właściwie dziecięcy zaczyna się kończyć w życiu małego dziecka i też można pokazać mu taki tego sens. Czyli że to jest taki moment jakiegoś przejścia od dojrzewania do dojrzałości i przy okazji tego momentu stworzyć jakieś dodatkowe wydarzenie, tak jak, nie wiem, wspólne wyjście w góry, czy wspólne pójście na spacer, zorganizowanie wycieczki rowerowej, podczas której jest okazja do rozmowy i pokazania dziecku właśnie, że wchodzi w nowy etap swojego życia. Ale zanim przejdziemy jeszcze do tych inicjacji małego dziecka, autor zachęca nas do tego, byśmy zastanowili się, jakie my sami przeżywaliśmy inicjacje w naszym życiu. I na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nie jest to takie wcale łatwe wrócić pamięcią do tych inicjacji, dlatego pan Szymon w tej części książki podaje kilka swoich przykładów ze swojego życia, różnych inicjacji, tych dobrych i tych niewłaściwych, które w jakimś sensie wpłynęły na niego i zrodziły w nim jakieś przekonania, które potem w jego dorosłym życiu miały swoje konsekwencje. Zatem postaraj się na początek przypomnieć jakieś takie ważne momenty, takie małe inicjacje, które były małe na miarę jakby oceny zewnętrznej, ale duże na miarę tego, co przeżywałeś w tamtym czasie. Po co? Po to, żeby zobaczyć, jak to wyglądało w twoim życiu, zobaczyć, jakie to miało konsekwencje dla twojego życia i dzięki temu bardziej świadomie skorzystać z tego, by w swoim wychowywaniu dzieci pracować z tym narzędziem, jakim są pozytywne inicjacje. Te inicjacje, które przeżywamy w dzieciństwie, tak jak powiedzieliśmy sobie przed chwilą, mają bardzo mocny wpływ na nasze życie dorosłe. Dlatego autor zachęca nas do tego, byśmy wykorzystywali ten potencjał w wychowywaniu małych dzieci. Takim ciekawym przykładem stworzenia takiej inicjacji, czyli nie takiej, która rodzi się z jakiegoś wydarzenia naturalnego, ale rodzi się z pewnego procesu wychowawczego, jest przykład, który podaje pan Szymon, który wykorzystał w swoim wychowywaniu córek karty, którą nazwał, tak jak jest karta rowerowa, która jest pewnym potwierdzeniem zdobycia pewnych umiejętności, tak on stworzył kartę ubieracką wraz ze swoją żoną, która polegała na tym, że pokazywała, że małe dziecko nabrało już pewnych uprawnień związanych z tym, że potrafi samodzielnie się ubrać we właściwy sposób. I to jest bardzo fajny przykład tego, jak nadać znaczenie i wartość małym gestom, nowym umiejętnościom, które wykonuje dziecko, które też w jego oczach stają się ważne i wyjątkowe, ale nie tylko, bo pan Szymon zwraca uwagę, że nabranie umiejętności, czyli tej karcie ubierackiej, zdolności samodzielnego ubierania się to jedno, a ubieranie się z radością, entuzjazmem i bez narzekania to drugie. Dlatego stworzenie tej inicjacji wymagało większej uwagi. Ta karta ubieracka wyglądała jak prawdziwa karta, w której zdobywa się jakieś nowe umiejętności, miała podpis rodziców, datę, zakres obowiązków, umiejętności, które zostały zdobyte, potwierdzonych przez rodziców, ale też zawierała taki kodeks tego, że od teraz ubieram się z radością, potrafię to robić o wyznaczonych porach. Po to właśnie, żeby przypomnieć, że ta umiejętność, którą nabyłem, to nie tylko pewne przywileje, ale również i obowiązki. Podobne rzeczy możemy robić na poziomie innych obowiązków domowych, w które możemy włączać nasze dzieci. Ja w moim wychowaniu dzieci wraz z żoną na przykład taka prosta rzecz jak rozbudowanie zmywarki wprowadziliśmy jako pewien taki element, który nasi synowie wykonają naprzemiennie, ale przyznam się, że oczywiście to jest jakiś wymiar też dorosłości, że dziecko może samo właśnie wyciągać to naczynie, wkładać na miejsce, ale przyznam się szczerze, że rzeczywiście często ta praca, którą wykonują, no nie przychodzi z entuzjazmem. Na samym początku, kiedy wprowadziliśmy tą zasadę rozbudowania zmywarki, to był pewien entuzjazm, bo to było coś nowego, wiązało się z pewną odpowiedzialnością, samodzielnością, ale z czasem stało się przykrym, przykrym obowiązkiem. I zaczęły się spory, dzisiaj ja nie rozładowuję, dzisiaj ty rozładowujesz. No właśnie, więc ta praca nad tym, żeby również to było coś, co wykonuję z radością, bo jest pewną formą służby innym, jest też bardzo ważna. I na to też zwraca uwagę w tej części książki, w drugim rozdziale pan Szymon, żeby zatroszczyć się nie tylko o same obowiązki, ale też o to, by uczyć się wykonywać je z radością w właściwy sposób. Jesteśmy ciągle w tym drugim rozdziale, który pokazuje te inicjacje przedszkolne, czyli inicjację małego dziecka. I Szymon zwraca uwagę też, że często oddawanie dzieci pod opiekę przedszkola może nieść z sobą pewne zagrożenia. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, byśmy mogli sami w tym czasie być z dziećmi ze względów zawodowych czy brak możliwości opieki kogoś z rodziny, ale w tej części też pan Szymon pokazuje pewne zagrożenia, choćby nawet związane z tym, że dzieci uczą się rywalizacji, a nie współpracy, czy w przedszkolu są łamane pewne zasady, które wprowadzają rodzice. W ich rodzinie jest pewna zasada, która też obowiązuje w mojej rodzinie, którą też wprowadziłem wraz z moją żoną, czyli staramy się nie jeść słodyczy w ciągu tygodnia. Mamy na to wyznaczony dzień w tygodniu, czy to jest weekend, czy niedziela. I tutaj pan Szymon pokazuje, że w jego przypadku była taka sytuacja, że no właśnie w przedszkolu rodzice musieli mierzyć się z tym, że te słodycze pojawiały się wcześniej i to też nie było zgodne z tym i spójne, co sami chcieli pokazać swoim dzieciom. Więc to też jest bardzo ważne, żebyśmy bardzo świadomie wybierali środowisko wzrostu, środowisko rozwoju naszych dzieci, po to, żeby to wychowywanie było spójne i żeby te inicjacje miały też swoją wartość. Niemniej jednak samo pójście do przedszkola, czy właściwie potem pójście do zerówki pierwszej klasy, to też jest okazja do tego, żeby wokół tego stworzyć pewną ważną przestrzeń, w której pokazujemy dziecku ten etap dorastania. To, co też bardzo fajnie widać w tym rozdziale książki, to, że te inicjacje w jakimś sensie też są indywidualne. To znaczy, pomimo tego, że pan Szymon, kiedy pisze tę książkę, ma 3 córki, to stara się z każdą z nich tę inicjację przeżywać też samodzielnie. To znaczy nie jadą razem na te wyjazdy, ale każda z tych córek ma swój czas na tą inicjację ze swoim ojcem i dzięki temu ma swoje niezapomniane wrażenia, momenty, które spędza i też nadaje temu swoją konkretną wartość. Myślę, że ta uwaga, którą możemy poświęcić każdemu dziecku z osobna, jest bardzo ważna w tym procesie wychowywania, budowania relacji, ale właśnie też tworzenia tych pozytywnych inicjacji. To, co jest ważne też, kiedy budujemy te inicjacje, na to zwraca uwagę autor, to to, żebyśmy, o czym też była mowa w poprzednim filmie, żebyśmy te inicjacje budowali na miarę możliwości dzieci. Dzieci bardzo mocno przywiązują wagę do zasad, które są tworzone przez rodziców i oczekiwań, które rodzice mają, często też odbierając je w nadmierny sposób. Dlatego bardzo konkretne komunikowanie i tworzenie tych inicjacji w sposób przejrzysty, ale też zatroszczenie się o to, żeby sedno tych spotkań było zachowane, jest ważne. To taki przykład wypraw w góry.
I choćby nawet dojścia na Morskie Oko, gdzie rzeczywiście ta droga asfaltowa na samo Morskie Oko zajmuje bardzo dużo czasu i rzeczywiście może być czymś monotonnym i nudnym, może warto wtedy zainwestować w jakiś transport, a bardziej skupić te siły i energię dziecka na to, co będzie dla niego ważne i co będzie dobrze wspominać, czy nie wiem, jakieś podejście, ostatnie wejście, czy jakaś wspinaczka, która będzie się wiązać z pewnym przeżyciem bardzo ważnym dla dziecka i też będzie dopasowane te zadanie w całości do miary jego sił i możliwości. Często my chcemy stworzyć jakieś piękne zadanie, ale zapominamy o możliwościach dziecka, które w danym momencie, w danym etapie rozwoju ma. Powiem szczerze, że ta karta ubieracka bardzo mocno mnie zainspirowała i mam już kilka pomysłów, jak w swoim małżeństwie, w rodzinie raz z żoną przygotować kilka nowych inicjacji dla naszych dzieci, rytuałów, które chcemy wprowadzić, które mogą pomóc im lepiej dojrzewać, wzrastać, ale też w których będziemy mogli nadać znaczenie pewnym ważnym wydarzeniom w ich etapach rozwoju. Wczoraj miałem taką bardzo fajną sytuację, kiedy graliśmy z moim starszym synem Irkiem w szachy, ponieważ lubi grać w szachy, też chodzi na dodatkowe zajęcia. Bardzo dobry to jest czas, kiedy razem możemy grać te szachy, no ale oczywiście zawsze jest taki dylemat, kiedy grasz z dzieckiem, czy pozwolić mu wygrywać, czy też pozwolić mu przegrywać. I mój syn ma takie coś, że nie lubi przegrywać, że gdzieś tam tylko dotyka. I wczoraj mieliśmy bardzo fajną rozmowę, która tutaj też inspiracją była dla mnie książka Maxwella Czasem wygrywasz, a czasem się uczysz, w której właśnie porozmawialiśmy o tym, że okej, dzisiaj nie wygrałeś, chociaż pamiętasz, zdarzyło się, że wygrałeś ze mną już nie raz, więc to nie jest tak, że tata zawsze wygrywa. Dzisiaj nie wygrałeś, ale to nie oznacza, że to jest twoja przegrana. Dzisiaj się czegoś nauczyłeś i kiedy zaczęliśmy chwilkę rozmawiać, no to był w stanie powiedzieć, czego się nauczył i widziałem, jak się zmienia jego perspektywa. No i właśnie to są takie fajne momenty, takie momenty, w których mamy sam na sam, bo nasz młodszy syn, jego brat w tym czasie już przysnął, nie był obecny w tej rozmowie. Momenty, które są też takim miejscem inicjacji małego dziecka, które coś odkrywa ważnego w jakimś doświadczeniu. Także zachęcam was do tego, ojcowie, żebyście to swoje świadome wychowywanie dzieci właśnie ubierali w te takie małe momenty inicjacyjne, które będą w sercach i pamięci tych dzieci i będą też miały konkretne znaczenie, które będzie wspierać ich w dalszym rozwoju i pracy. Ale to wszystko zachęcam do tego, żeby czytać tę książkę. Dziki Ojciec Szymona Grzelaka, która bardzo fajnie w przykładach i konkretnych wskazówkach pomaga nam zrozumieć, jak ważne są inicjacje. Zresztą ten podtytuł książki, jak wykorzystać moc inicjacji w wychowywaniu, pokazuje właśnie, że te inicjacje mają moc zmieniać rzeczywistość naszych dzieci, ale też rzeczywistość naszych relacji. Do czego zachęcam Was bardzo serdecznie i sam biorę się do roboty w myśleniu o kolejnych inicjacjach i miejscach ważnych w życiu moich dzieci. Wszystkiego dobrego.